Łysy Daro ma ogólnie przeklapany, Bruder Mafia się na niego zaczaiła. Obgadywał on każdego za plecami, teraz mafia się po prostu będzie mściła. Szefem mafii jest ten koń zwany Techniawa, co w Parkowej był on stróżem i na Boga. Gościa kopnął w nogę i to głupia sprawa, bo to była, jak już wiecie, sztuczna noga. Sztuczna noga to w niebiosa poleciała i tej nogi koszty, no to są miliony. Cała banda to z Techniawy strasznie lała, a najbardziej Łysy Daro rozbawiony. Dziś Techniawa się na Dara czai z prętem, a z Techniawą to menażer Antresoli. O nim mówi Łysy Daro niepojęte, że od dziecka nadużywał alkoholi. Mnie już boli, głupia pała, Łysy Daro jest w opałach. Niechaj każdy tu się dowie, jest w opałach wolny człowiek. Mnie już boli, głupia pała, Łysy Daro jest w opałach. Niechaj każdy tu się dowie, jest w opałach wolny człowiek. Od małego ma on w żyłach 5 promili, w garniturze wciąż tym samym partyzanckim. Mu mamusia powtarzała moje mili, musisz pić to pij, lecz bądź pan elegancki. Jeszcze strasznie jest wkurzony Łysy Jaro, co ulicznym jest wspaniałym baloniarzem. Ponoć zrobił na oscypkach taką siarę, że nie jeden to się znalazł już w monarze. Łysy Jaro kroił krocie na oscypkach i kasował takie siano, że orety. Miał monopol na oscypki Jaro Gibki, bo wykosił konkurencję on niestety. Łysy Daro zadarł również z festyniarzem, no bo twierdzi, że wyszkolił go cholera. I z Mariką on po cichu kręci w barze. A Marika to menażer jest z Brudera. Mnie już boli, głupia pała, Łysy Daro jest w opałach. Niechaj każdy tu się dowie, jest w opałach wolny człowiek. Mnie już boli, głupia pała, Łysy Daro jest w opałach. Niechaj każdy tu się dowie, jest w opałach wolny człowiek. No to była strasznie udana intryga, no bo bije ona w Turkucia Podjadka. Szef Brudera Turkuć wypił płyn Borygo, gdy dowiedział się o romansie się podwładka. O mnie mówił różne rzeczy on udane, że w Sopocie kiedyś ja na siebie srałem i chodziłem ja za szany niesłychane, potem w knajpie ja śmierdzący sobie spałem.
Również miałem ja wizytę na Sreberku, bo mi w głowie już się mocno pomieszało. Z DJ Witkiem ja w Sopocie grałem w berka i lekarzy kilku z dworca mnie zabrało. Ja nie gniewam się na łeb łysego Dara, bo to cudny jest ekscentryk i idiota. Takich ludzi nam brakuje, to mnie jara, więc piosenki o nim piszę, nie dziwota. Mnie już boli głupia pała, Łysy Daro jest w opałach, niechaj każdy tu się dowie. Jest w opałach wolny człowiek, mnie już boli głupia pała, Łysy Daro jest w opałach, niechaj każdy tu się dowie. Jest w opałach wolny człowiek. Zaś Techniawa maksymalnie jest wkurzony i napadać na Łysego chce z batonem. Chce nałożyć mu żelazne kalesony i go rzucić do Motławy jak oponę. Również cięty jest menażer Antresoli, bo jak to wygodnie trzyma on z silniejszym i wyżywa on na Łysym się do woli, choć na solo to byłby problem nie mniejszy. Tak żyjemy se w Bruderze tu wspaniale, choć Łysego żal i jestem ja posępny. Radykałów to nie lubię, bracie wcale. A po Łysym mogę ja to być następny. Łysy Daro jest o pałach, mnie już boli głupia pała. Niechaj każdy tu się dowie, jest w opałach wolny człowiek. Mnie już boli głupia pała. Łysy Daro jest w opałach, niechaj każdy tu się dowie, jest w opałach wolny człowiek.